Szanowny Panie Marszałku, Państwo Ministrowie, Wysoka Izbo, co i rusz dochodzą do nas nowe, hiobowe wieści z Palestyny, a dokładnie ze strefy Gazy, gdzie dokonuje się planowe, przerażające w swej wymowie ludobójstwo ze strony Izraela. Ludobójstwo mające wiele wymiarów. Z jednego wymiaru militarnego, a więc bombardowań, strat niszczycielskich w budynkach i ludziach, poprzez straszliwe ludobójstwo głodu. Dotyka to zwłaszcza dzieci. Dziesiątki tysięcy ludzi zginęło, setki tysięcy rannych i zaginionych. Zwracam się do ministra spraw zagranicznych, którego tutaj nie ma. Gdzie jest polska racja stanu? Dlaczego utrzymywane są relacje ambasadorskie między Polską a Izraelem?
Dziękuję, panie pośle.
Wniosek formalny o odroczenie obrad po to, aby minister spraw zagranicznych przybył tutaj i zdał relację, jakie są plany państwa polskiego wobec relacji z Izraelem.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.